Alleluja.
Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus i jego uczniowie podróżowali przez Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś wiedział o tym. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich: o czym rozmawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli kto chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na dwa słowa, siostry i bracia. <clears throat> Jesteśmy dzisiaj świadkami, jak Jezus poucza swoich uczniów zupełnie osobno i można powiedzieć, że kończący się tydzień wychowania może wskazywać nam właśnie, w jaki sposób należy nauczać, bo tego dzisiaj uczy Jezus. Mówi do swoich uczniów, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Ale uczniowie nie rozumieją tego, co do nich Jezus mówi.
Ale boją się go zapytać. Zobaczmy, że podobnie jest w szkole. Czasami nauczyciel na przykład fizyki albo matematyki przekazuje jakąś trudną rzecz, a uczniowie nic nie rozumieją. Nic nie rozumieją. Ale boją się zapytać, bo może na nich spaść grom. Jak to nie rozumiesz? I tak się boją. Tak samo uczniowie. A Jezus mówi o najważniejszych sprawach, że będzie wydany na śmierć krzyżową i że z martwych wstanie. Dzisiaj dla nas to jest jakieś jasne i proste, ale który z uczniów myślał wówczas, że Mesjasz, że Zbawiciel może zawisnąć na krzyżu, na drzewie hańby? To się nie mieściło w głowie żadnego Izraelity. Dlatego nie rozumieją Jezusa. A Jezus, jak jest napisane w Ewangelii, trochę jak gdyby oddalił się od nich i uczniowie sami dyskutują między sobą. O czymś tam, do końca nie wiemy o czym. Potem przynajmniej o jednej rzeczy dowiadujemy się przy końcu Ewangelii. A gdy przychodzą do domu, Jezus pyta ich, o czym rozmawialiście w drodze? I oni milkną. Zobaczmy, czy ta sytuacja nie przypomina nam sytuacji, w których my na co dzień uczestniczymy. Bo przecież my słuchamy nauczania Kościoła. Tak jak Chrystus, który dzisiaj naucza swoich uczniów. Słuchamy tego nauczania Kościoła i często nie rozumiemy tego nauczania, a boimy się zadać pytanie. Zadajemy pytanie księdzu, a biskupowi to już tym bardziej. Bierzemy, nabieramy wody w usta. A potem idziemy do siebie i poddajemy to nauczanie krytyce. Mówię, a co tam Kościół wie? A co tam Kościół się wtrąca? A Kościół co chce? A potem, gdy nas ktoś pyta, o czym rozmawialiśmy w drodze, tak jak Jezus swoich uczniów, my nabieramy wody w usta i nic nie mówimy. Zobaczmy, jak ta sytuacja z tej Ewangelii dzisiejszej, jakże ona jest aktualna. Jak często my nie rozumiemy nauczania Kościoła, dlaczego tak, a nie inaczej Kościół naucza. W różnych sprawach, moralności szczególnie pewnie to jest, czy też właśnie teologii, słyszymy różne sytuacje. Sami nie wiemy, o czym myśleć, a boimy się zapytać.
Krytykujemy gdzieś tam, psy wieszamy. A gdy Chrystus, tak jak uczniów, pyta, o czym rozmawialiście w drodze, to myśmy wylali już całą masę krytyczną i boimy się cokolwiek powiedzieć. No właśnie. Tak samo było z uczniami. A Jezus doskonale wie, o czym uczniowie myśleli. I można powiedzieć, podsumowuję tu to jednym zdaniem, że właśnie mówi tak: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. A nie wiem, czy to uczniowie zrozumieli. Bo kto powie komuś, kto jest dyrektorem albo biskupem, albo jeszcze kimś naczelnym, że ma być teraz sługą wszystkich, albo proboszczowi chociażby, że ma być sługą wszystkich, to on tego nie zrozumie. No sami wiemy, jak jest w życiu. On dyrygować, rządzić, ale sługą wszystkich? A jednak Jezus podsumowuje to w ten sposób. I to taki jest trochę forma nauczania. Rzeczywiście tak to wygląda. Nauczyciel mówi, potem jak gdyby oddala się i uczniowie mogą sami niejako pomówić o tym, porozmawiać o tym, nawet jak się z tym nie zgadzają, krytykować nawet, a potem gdzieś nauczyciel może to w jakiś sposób podsumować. Takie jest nauczanie Chrystusa. Tak nieustannie naucza Kościół. Proszę przypomnieć sobie list biskupów polskich do niemieckich Przebaczamy i prosimy o przebaczenie, który został wydany z racji milenium Chrztu Polski w 1966 roku. Jak się otwiera prasę albo komentarze ludzi z tamtego okresu, to mówią, jak Kościół śmie tak mówić? Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Dlaczego my mamy Niemców prosić o przebaczenie? I wielu również katolików, chrześcijan nie rozumiało tych słów, tych nauczania, tego przebaczenia i proszenia o przebaczenie. A jednak jak dzisiaj z perspektywy ponad 50 lat patrzymy na ten czas, to wszyscy dokładnie mówią, że był to milowy krok na drodze do pojednania obu narodów.
A myśmy go krytykowali, myśmy nawet się nie zgadzali z nim, nie rozumieli, dlaczego Kościół tak mówi. Proszę zobaczyć, że dzisiaj również tak jest. Wiele razy słyszymy różne słowa z ust hierarchów Kościoła. W Kościele słyszymy nauczanie jakieś, nie zgadzamy się z nim. Czasem właśnie gdzieś krytykujemy to. A wystarczy jakiś czas poczekać i okazuje się, że gdzieś to nauczanie Kościoła było dobre. Potrzeba jakiegoś takiego zaufania. Zaufania. Pomyślmy, siostry i bracia, właśnie o tym. My często słuchamy tego nauczania, nie rozumiemy być może czasami takiego nauczania innego, które jest w Kościele. Gdzieś czasem zżymamy się, krytykujemy, ale właśnie chcemy poczekać. Chcemy gdzieś to przemodlić, bo a nuż i tym razem Kościół się nie myli. Amen.